Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym drapingu na kanale Trolla. Dzisiaj mamy taki pojedyneczek maluszków, zdrapeczki lotto za 2 zł. Mamy 5 sztuk pensji. Raz, 2, 3, 4, 5. Tutaj oczywiście szukamy moje szczęśliwe liczby, będą dwie. A tutaj mamy jeszcze zdrapeczkę Super 13 i tutaj szukamy pod tą warstwą ścierną, pod tymi plikami dolarów właśnie numer 13, żeby wygrać jakąś premię. No i zobaczymy, które zdrapeczki będą dzisiaj lepsze, które wygrają ten pojedynek. Może być też tak, że będzie i tu, i tu 0. To jest całkiem możliwe u mnie. <laughs> Ale jednak mam nadzieję, że tak nie będzie. Trzymajcie kciuki, żeby jednak coś tutaj trafić. Myślę, że zaczniemy drapanko od Super 13. 5 sztuk poleci szybciutko dzisiaj. Przybliżamy, żebyście dobrze widzieli i zaczynamy drapanko. Pierwsza zdrapka Super 13 mamy z numerem trzecim z paczki. No dobra, lecimy. Zaczynamy od 27. Niestety nie ma. 34, 36, 49, 33, 20 i ostatnia liczba to 39. Jak widać, daleko, daleko od celu. Nawet nie ma ani jednego obłoczka. Zdrapka druga, Super 13 z numerem 6. 48, 49, 13. Mamy wygraną. Jest trzynastka. 18, 35, 41 i ostatnia liczba to 16. Fajnie, mamy tutaj jakieś trafienie. Odkrywamy od razu, co tutaj się kryje. 2 złote, czyli tyle, ile ta zdrapeczka kosztowała. Ale fajnie, fajnie, że jest jakiekolwiek trafienie. Drapiemy zdrapeczkę trzecią już dzisiaj z numerem 7. I dalej szukamy oczywiście trzynastkę. 24, 31, 11, 19, 45, 16 i ostatnia liczba to mamy jedyneczkę. No tutaj może trzynastka być. Uwaga, nie ma. 17. No niestety pustaczek. Kolejna zdrapka, numer 8.
57, 22, 18, 58, 21, 53 i ostatnia liczba to 45. Kolejny pustaczek, niestety. Super 13, no tak średnio mi leżą. Nie oszukujmy się. I ostatnia zdrapka numer 10 z paczki. Trzynastka, no mamy drugą trzynastkę. Fajnie. 52, 14 oboczek, 24, 26, 54 i 37. No dobra, mamy trzynastkę. Czyli już wiemy, że dwie zdrapeczki dzisiaj Super 13 są trafione. Tylko teraz zobaczmy, jak trafione. Literka B, czyli wychodzi na to, że będzie 15 zł. Wow! No proszę, jakie piękne trafienie. Tego to się nie spodziewałem. <laughs> Myślałem, że będzie dwa. Nie wiem czemu. Ale mamy tutaj 15 nawet. No proszę, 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 proszę. No to ciężko będzie teraz pensji przebić Super 13. 15 zł to jest piąty stopień wygranej. No i powiem Wam, że jestem normalnie mile zaskoczony. 15 wpadła. I teraz zobaczmy, jak się spisze nasza pensja. 5 sztuk też mamy. Zaczniemy od numeru 19. I tak, i tutaj szukamy numer 23 albo 16. To są moje szczęśliwe numerki. Ale nam tam wpadło w tej super 13. No pięknie. No dobra, szukamy numerki. 24 oboczek. 25 nie ma. 18. 14. 20 i ostatnia liczba to napis pensja, a takie napisy muszą być właśnie dwa. Także puściutko. Pierwsza zdrapka do kosza. Zdrapka druga z numerem 37. I tutaj szukamy 11 lub 8. Dziewiąteczka oboczek. 13 nie ma. 29 pudło. Jedyneczka pudło. 26 pudło i ostatnia liczba to 22 pudło. Drugi pustaczek.
Zdrapka trzecia z numerem 35. 6 i 25. Takie numerki trzeba znaleźć. No to szukamy. Siódemeczka obok. 9 pudło. 27 nie ma. 28 pudło. 26 obłoczek i ostatnia liczba to nie liczba, tylko napis pensja. Dobra, kolejny pustaczek. No kochani, pensja słabiutko. Mamy jeszcze dwie sztuki. Numer 34 najpierw zdrapiemy. 29 i 17. Takie numerki trzeba znaleźć. Zaczynamy od pensji. No, ale trzeba mieć dwie. To dobrze wiecie. 33 nie ma. 16 obłoczek. 28 też obłoczek. Aj, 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 aj. 34 pudło. I ostatnia liczba to 23 nie ma. Kochani, ostatnia zdrapka, ostatnia pensja. No tutaj musielibyśmy trafić, <clears throat> żeby pensja wygrała dzisiejszy pojedynek. Poziom wygranej minimalnie, no ten czwarty, 4 dyszki, <laughs> bo 15 to będzie mało. Tam mieliśmy 15 i 2. Czyli czwarty poziom wygranej, 4 dyszki. No to w tym wypadku ewentualnie pensja by wygrała dzisiejszy pojedynek. A czy to jest możliwe? No sprawdźmy. 17 i 11. Oczywiście standardowo oboczek 16, 23 nie ma. 17. Mamy 17, czyli pensja tutaj podjęła jakąś walkę. No, zobaczymy, czy to będzie 2 złote, czy coś lepiej. 19. Napis pensja i ostatnia liczba to 14. No dobra. Dmuchamy, chuchamy, trzymamy kciuki i patrzymy, czy tu będzie 2 czy 40. <laughs> O kurde, ależ normalnie się, <laughs> aż mi się ciepło zrobiło. Myślałem, że będzie jednak te 40, ale mamy 4. To i tak fajne trafienie. Ale no niestety to nie jest te 40 zł. No i w takim wypadku pensja przegrywa dzisiejszy pojedynek z Super 13. Pensja daje nam czwóreczkę, a tu mamy 15 i 2. Gdzieś tu było. O, chyba tak to było. Dokładnie.
17, 17, 13, 13. No i super, kochani, tak? W miarę jest ok. Nie ma tragedii. <laughs> Także dzisiejszy pojedyneczek wygrywa Super 13. Ja już się żegnam i dziękuję za oczywiście uwagę, za komentarze, łapki w górę i zapraszam na kolejne drapingi. Trzymajcie się, pozdrawiam, hejka!